Halo, tu Ciapa. Witam Was w kolejnym materiale o betach. W tym filmiku zajmiemy się betą systemu Windows Millennium w kompilacji 2416. W tym przypadku akurat sobie sam wymyśliłem, czy by nie nagrać sobie tej bety. Głównie z uwagi na to, że kilka rzeczy tutaj jest ciekawych i wartych zaprezentowania w filmie. Tak więc dzisiaj bez wstępu zacznijmy sobie od konfiguracji maszynki. Nasza konfiguracja będzie składać się z maszyny typu slot 1. Będzie ona na chipsecie i440BX i będzie to Asus P3BF. Procesor, jaki sobie dajemy, to Pentium 2 Klamath o prędkości 266 MHz. RAMu dajemy sobie 128. Kartę graficzną, jaką sobie tutaj wsadzimy, to będzie Matrox Mystic. O, proszę bardzo, tutaj się znajduje i ona będzie mieć 8 MB VRAMu. Myszka oczywiście standardowa, Microsoft Serial Mouse. Kartę muzyczną sobie dajemy Sound Blastera AV64. Dzisiaj pójdziemy sobie na bogato, damy sobie, nie wiem, 8 MB RAMu. Kartę sieciową możemy sobie tutaj wciepać, damy sobie AMD PCnet PCI 2. W kontrolerach pamięci dajemy sobie kontroler wewnętrzny. No i tworzymy sobie dysk twardy o pojemności, nie wiem, 2 GB na przykład. Tworzymy sobie dysk. No i wybieramy sobie jeszcze prędkość dysku twardego, na przykład no, 7200 obrotów na minutę, niech sobie będzie. W napędach dyskietek, no to odznaczamy jedną dyskietkę, no a drugą przemianujemy na 3,5 calówkę, 1,44 MB. No a poniżej CD-ROM sobie zrobimy ATAPI 32-krotnej prędkości. No i to będzie tyle z naszej maszynki. Tak więc odpalamy. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę szybszy, gdyż no, sam nagrywając to muszę pilnie, szybko gdzieś wyskoczyć później. Tak więc dobra, wchodzimy sobie do BIOSu. No i pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to oczywiście nastawić datę. Nastawiamy sobie datę na 10 listopada 1999 roku. Po upływie 187 dni aktywuje się time bomba i beta się blokuje niestety. CPU speed mamy ok, 266 MHz. Jeszcze nawet patrzcie, jest USB Legacy Support. Szkoda, że 86box nie ma jeszcze wsparcia dla USB i to chyba się prędko nie stanie, gdyż no, emulacja low level USB byłaby chyba cholernie trudna do zrekreowania. No ale jeżeli by była, no to pewnie by wymagała Threadrippera 4 sztuk. Więc widzę, że dyski się wykryły, tak więc nic tu nie musimy robić, tak więc wchodzimy sobie exit, save settings, no i wciepujemy płytę. Wszystkie rzeczy oczywiście będziecie mieć w opisie, tak więc na spokojnie. No ale zapomniałem wam powiedzieć, że ta płyta no nie jest bootowalna. Tak więc ważne jest, żeby mieć tutaj jeszcze dyskietkę startową, na przykład no, z Windowsa 98. Może być pierwsza edycja, może być druga edycja, obojętnie. Ważne, żeby się komputer zbootował. Kiedyś, jak wiadomo, no niestety płyty CD-ROM nie były bootowalne, no i trzeba było sobie wspomagać się dyskietką. Tak więc uruchamiamy komputer z obsługą napędu płyt. Załaduje nam się tutaj generikowy sterownik OTI. Jeszcze jak widzicie, nam się ogarniają jakieś ASPI, ogarnia nam się jeszcze <laughs> RAM Drive. No i jesteśmy już tutaj w konsoli. Mamy tutaj jeszcze komunikat, że Windows 98, w cudzysłowie, nie wykrył żadnej partycji, no i trzeba sobie ją zrobić. Tak więc wchodzimy sobie do fdiska.
Włączamy sobie obsługę dużych dysków, no i tworzymy sobie partycję podstawową. Jako że mamy Pentiuma 2, <laughs> no to to się robi w szybkim tempie bardzo. Musisz uruchomić ponownie komputer, no dobra. Tak więc uruchamiamy ponownie. Nie pokazuj komunikatu, bo będzie mi się cały czas tu pokazywał. No i to samo co poprzednio. Uruchamiamy kompa z obsługą CD-ROM. No dawaj. No i formatujemy sobie dysk. Format C dwukropek, klikamy T, klikamy Enter. No i czekamy chwilkę, aż nam się dysk tutaj sformatuje na FAT32.
Bartek.
<laughs> Na koniec możemy sobie nadać etykiety, jeżeli nie chcecie, to nie musimy. No i to tyle z dysku. Mamy już dysk sobie ogarnięty. Tak więc jedyne, co nam pozostało, to wejść na dysk E, który jest naszym CD-ROMem. Dysk D tutaj akurat w tym przypadku z tej dyskietki startowej, no to jest tym run drive'em, na którym znajdują się potrzebne rzeczy do na przykład ogarnięcia dysku i tak dalej. Tak więc w naszym tutaj CD-ROMie wchodzimy do Win9X, no i wpisujemy setup. Klikamy Enter, tu nam jeszcze przejedzie scan diskiem wszystko. Nie ma errorów, tak więc wychodzimy. No i rozpoczynamy instalację, już tutaj w GUI. Instalator podobny do tego co Windows 98, jak widzicie, Windows Millennium tylko tutaj piszę. Mamy innego splasha tutaj, inną bitmapę w instalatorze. W wersji RTM Millennium Edition, no już był ten instalator podobny do tego co w Windows 2000, przynajmniej tak mi się wydaje. Welcome to Windows Millennium Setup. Tak więc, no, tak jak w typowym instalatorze, no idziemy dalej, akceptujemy warunki umowy, już klucz, wszystko będziecie mieć podane w opisie, tak więc no, zobaczycie sobie chociaż początek tego klucza. Wybieramy sobie folder, w którym chcemy sobie zainstalować całego Windowsa. Możemy sobie zrobić w jakimś innym, ale ja sobie pójdę już domyślnie. Typ instalacji wybierzemy sobie jako custom. Pokażę wam wszystko, co tutaj zrobię, nie? Wpisujemy swoje dane. Wybieramy aplikacje, które chcemy zainstalować. Ja zainstaluję wszystko, gdyż no ja lubię, jak jest wszystko. Wpisujemy nazwę komputera, jego grupę, no i opis, no przyziemne rzeczy. Układ klawiatury sobie wybieramy na polski programisty. W ogóle fajnie, że można sobie polski wybrać w końcu. Klikamy Next. Lokalizacja polska, tylko sobie jeszcze zmienimy tutaj naszą strefę czasową na Warszawę. Później instalator będzie chciał nam zrobić dyskietkę startową, ale nie musimy tego robić. Zawsze można to sobie zrobić po instalacji, tam wchodząc w jedno okienko. No i rozpoczynamy kopiowanie plików. <laughs> No, teraz takie żmudne. Please sit back and relax. No dobra, ja już się relaksuję właśnie na moim tutaj fotelu. Tak więc no, ja się zrelaksuję, jak tutaj instalator mi mówi, no i wrócę do was, jak się to wszystko skończy, tak więc ZW.
No i dobra, kopiowanie plików się zakończyło, tak więc restartujemy komputer. No i wyjmujemy szybko dyskietkę, bo zaraz mi tutaj ją zbutuje. No i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to inny ekran bootowania. Ten ekran był jeszcze widoczny w pierwszych buildach Windowsa Millennium, jakie mamy teraz dostępne. W buildach typu Developer Release chociażby. Invalid syntax on display.sys to akurat jest jakiś błąd w tej becie, nie wiem, jak się go pozbyć. No ale pomimo tego to i tak system się bootuje, tak więc nic się nie dzieje. No i rozpoczynamy kolejny etap, czyli ogarnianie sterowników i rejestrowanie składników. Tak więc tutaj również pójdę na ZW, bo co tutaj w sumie pokazywać, no wszystko to jest to samo co Windows 98 praktycznie, jeżeli chodzi o samą instalację i w ogóle. Tak więc no już drugi raz, zaraz wracam. O, patrzcie, po jednym restarcie komputera się ogarnęły kolory. A właściwie no adapter graficzny się tutaj wgrał. Jak widzicie, Matrox Mystic się bardzo fajnie wykrywa, tak więc super. No i domyślnie jeszcze, jak widzicie, włączyła nam się rozdziałka 800 na 600, więc ja nie narzekam. Teraz niech nam się tylko jeszcze ogarną aplikacje, no i właśnie to rejestrowanie składników i to tyle w sumie. No i to chyba byłoby na tyle z instalacji. Zobaczymy za chwilę. Restart teraz. Dobra, tak więc wpisujemy swoje hasło. Dwukrotnie oczywiście, no wiadomo. To jeszcze nam się coś ze sterownikami ogarnie. No i jesteśmy na pulpicie. Nie przywitał nas niestety żaden dźwięk startu. Mam nadzieję, że się sterowniki tylko zrobiły dokładnie. Sprawdźmy sobie od razu System Properties. Jak widzicie, nie ma tutaj wzmianki o Windowsie 98, a to dlatego, że to jest jedna z pierwszych kompilacji, która zamieniła wszystkie wzmianki o 98 na Millennium właśnie. W Device Manager zobaczmy sobie, czy mamy wszystko. Karta graficzna jest ogarnięta, karta sieciowa oczywiście, że jest ogarnięta, a dźwięk? Dźwięk też jest ogarnięty, ale coś tutaj z Wavetable MIDI ma problem. Ale jak testowałem przed nagrywaniem ogólnie, to MIDI działało, więc nie wiem, co tam się stało. A w sumie sprawdźmy ten dźwięk, czy działa. Działa, więc nie wiem, o co ma problem. Tak więc dobra, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Zobaczmy sobie najpierw programy. Programy, jak widzicie, są prawie takie same jak w Windowsie 98. Tutaj nie ma akurat nic dziwnego. W narzędziach administracyjnych nie ma nic. Za to w grach znajdują się gry internetowe. MSN Gaming Zone to była usługa, która pozwalała właśnie na granie po sieci. Pamiętam, jak grałem kiedyś w takie warcaby, kurde, to było super. Tutaj akurat mamy komunikat, że to jest w wersji beta i matchmaking może tam przyjąć tylko limitowaną liczbę użytkowników. No takie pierdoły, bo serwery wtedy były limitowane. No i jako, że no... Czekajcie chwilę, zrobię internet. No ale jako, że serwerów nie ma, tym bardziej tych serwerów z bety, no to niestety się nie połączymy. Dalej mamy serwisy online, oczywiście dla AOL-a, mamy AT&T i Prodigy. No i to w sumie tyle z aplikacji. Zobaczmy sobie może jeszcze coś na pulpicie. Mamy na pulpicie Internet Explorera na przykład. Zaraz przejdziemy się do tych aplikacji, które są tutaj obok. Jest to Internet Explorer w wersji Jest to Internet Explorer. Kurde. Exploiter działaj. No i to jest Internet Explorer w wersji 5.5, w wersji beta. To jeszcze nie jest skończona wersja. Tutaj na dole jest jeszcze aplikacja, którą na pewno znają ludzie z Ameryczki albo z innych regionów, gdzie MSN był, czyli dostęp do internetu MSN, czyli do usługi takiej właśnie internetowej, której no oczywiście w Polsce chyba nie było, no właśnie. Najbliżej to mamy Niemcy. No i tutaj no to nie będziemy tego ustawiać, weź. Coś w Warszawie się włączyły, idźmy z tym. No i dobra, przejdźmy sobie do File a Bug Report. To jest narzędzie do reportowania błędów w teorii, które uruchamia nam programik Help and Support. W sumie zajmijmy się nim teraz. Tylko poczekajmy chwilę, niech się wszystko ogarnie, bo to trochę będzie teraz trwać. Ogarniało mi się to chyba z 3 minuty, tak więc no zaczekajmy. No dobra, zrobiło się to jednak w 2 minuty. No i tutaj mamy praktycznie to samo, co w Windowsie Neptune. Tutaj jak mówiłem właśnie, że wszystko było przeniesione z Windowsa Millennium, no to już widzicie pewne <laughs> tutaj podobieństwa. Zobaczmy sobie Issue Information, Problem Type. Nie wiem, spiszemy sobie to, bo to oczywiście w HTML-u jest. Problem type, na przykład, nie wiem, minor, główny błąd, błąd krytyczny. Always happens, describe the problem. No nie wiem, mam problem z drukarką, o właśnie.
Ej, drukarka! Drukarka się psuje!
The context menu should have been displayed. Nie mogę wkleić tego z jakiegoś powodu. O, wkleiło się parę razy. You shouldn't have done that. No i jak się na przykład takie tutaj problemy wpisało, no to później się na przykład podsyłało pliki. O właśnie takie, na przykład właśnie logi, wszystkie logi praktycznie. Sus fail! <laughs> Jeszcze jakaś diagnostyka z DXDiaga. Można także dołączyć sobie jeszcze inne pliki. O nie, bo tu jeszcze potrzeba tego numeru identyfikatora bety. Nie wiem, na przykład taki identyfikator. Sprawdźmy, czy przejdzie. O matko, to musi być do inta, naprawdę. No i teraz submit. Create. No i podsyłamy im pliki w pseudołączu. Status 33%. Ciekawe, czy się połączy, bo widzę, że idzie po procentach. O, coś się stało. Chwila, działasz? E? E? Co jest? Czemu dostaję nagle jakimiś dwoma błędami? What? Co to koncert życzeń, że dostaję dwoma błędami naraz? O, dobra, idzie dalej. Zobaczymy, co się stanie, jak dobije do 100%. Śmiesznie by było, jakby Microsoft faktycznie dostał takie pliki <laughs> i się później dziwi. O matko jedyna, kto to odpalił, nie? Transmitting, oho, dobra, czyli chyba coś robi. O kurde, jest kropka przy sieci, ty, coś wysyła, o wpis do. Ale nie, no, tych serwerów już na pewno nie ma, no po 24 latach na pewno by je już wyłączyli. Widzę, że wpadł chyba w pętlę tego transmitting i collecting, więc no niestety, no chyba nie pójdzie. <laughs> Ale dobra, mniejsza o to, wejdźmy sobie teraz do głównego tutaj huba, a w tym przypadku tutaj na przykład do home i poczekajmy, aż nam się załaduje, bo <laughs> Teraz trochę to znowu potrwa. Albo nie potrwa, może się znowu No i zaczyna się syndrom Win9X, nie? Czyli zawieszanie się aplikacji. No kurde, no nic na to nie poradzę, no. Dobra, wejdźmy jeszcze raz, tym razem może z pola Windowsa. Wejdźmy może jeszcze raz z pola Windowsa. <laughs> Niech se będzie tu stąd na przykład. Dobra, teraz się udało. Tak wyglądało Microsoft Help and Support tutaj w Windowsie Millennium. Jak widzicie, w miarę podobnie do tego, co było właśnie w Windowsie Neptune. Weźmy sobie Getting Started with Millennium. Jakieś tutaj pole jest, zobaczmy, Welcome to Windows and Internet Explorer. A, i tutaj w rogu uruchamia nam się całe tutaj okienko z opcją, czyli to miało zastąpić pomoc systemu Windows w takim bądź razie. No i w sumie po części zastąpiło, nie? Ale dalej mamy aplikację. O właśnie, mamy WinHelpa, czyli apka została, ale no zostało to bardziej zastąpione przez wersję HTML. No i tutaj jedna z gap. Wylazłem do Help and Support, no i to pole zostało, nie ma już tej babki. No chyba że odświeżę F5. No, pff, continue. Jest, no i JScript się wywalił na ryj. Matko jedyna. No i tak będzie przez cały odcinek, ja wam mówię. Przejdźmy sobie teraz do indeksu. Tutaj, jak widzicie, jest jeszcze system No naprawdę, będzie się to teraz sroć co trochę. No kurde, no za chwilę zrestartuję tą maszynę, serio. Jeszcze raz, wejdźmy sobie do indeks. Okej, jak chcesz. Niech ci będzie, sobie zrestartuję. O ty, teraz jak uruchomiłem ponownie, to się odpalił dźwięk. Tak więc runda trzecia. Chcę wejść do indeksu. O nic więcej nie proszę. Najlepsze jest to, że jak ja testowałem tą betę, to mi normalnie ten indeks się ładował. O, udało się. Teraz jak mamy indeks, no to... Wpisz słowo kluczowe, które chcesz znaleźć. Nie spodziewałem się, że to będzie w części spolszczone. Co jest? Wyświetl. Patrzcie, kurde, jakieś mikro rzeczy zostały spolszczone w tej becie. No chyba że to jest już zasługa tej lokalizacji, jaką wybraliśmy. No to też może być fakt ten. W Windowsie Neptune akurat, jeżeli byliśmy w tym indeksie, no to nic się nie ładowało, więc no tutaj już się wszystko ładuje, bo mamy wszystkie pliki związane z pomocą i tak dalej. Przejdźmy sobie dalej. Tours and Tutorials. No i kurde, no jedna rzecz się załadowała, to już druga się nie ładuje. Dobra, kolejny restart. Tak więc wejdźmy sobie teraz do Tours and Tutorials. No i tutaj w Neptunie na przykład nic nie było. Tak tutaj mamy Taking the Windows Tour, który uruchomi nam, jak widzicie, indeks, ale mamy jeszcze odnośnik do właśnie naszego tutaj przewodnika. No i jak widzicie, to nie jest przewodnik, a po prostu samplowa strona. W Windowsie Millennium bodajże zostało to zmienione na ten program interaktywny chyba z Windowsa Millennium, czy coś, co był ten filmik.
Z tym dzieckiem niszczącym komputer. No to jak widzicie jest jego pierwotne wcielenie, czyli miało to być stroną HTML. W sumie tam to też chyba było HTML-em, ale bardziej interaktywnym na full screenie, przynajmniej tak mi się wydaje, nie pamiętam już tego. Tak więc w zasadzie to tyle z Help and Support. Przejdźmy sobie jeszcze do jednej rzeczy, a mianowicie do System Restore. System Restore był tutaj gdzieś w stronie głównej i mamy, proszę bardzo, Using System Restore. To jest programik oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, do przywracania systemu, czyli do przywracania stanu naszego komputera sprzed danej rzeczy, na przykład sprzed instalacji sterowników, czy sprzed instalacji jakiegoś programu. No i tutaj możemy się cofnąć na przykład do stanu sprzed tego, ale to nic nam nie zrobi, na razie to sobie zostawimy. Wejdźmy sobie jeszcze do panelu sterowania, zobaczmy, co my tutaj mamy. Wszystko jest praktycznie to samo, co w 98, poza może jednym. Windows Update Auto Update. Jak pamiętacie z Neptuna, no to to jest właśnie ta usługa do aktualizacji systemu. Możemy sobie to załadować, na przykład Automatically Download Updates, no i znika. Ale możemy tym razem to chociaż załadować jeszcze raz, a nie w Neptunie, że się to nie ładowało w ogóle. Ale dobra, notify me, kiedy będą aktualizacje, oczywiście tego nie znajdziesz, ale walić to. Tak więc dobra, to mamy za sobą. Przejdźmy sobie teraz do chyba najlepszej rzeczy, jaką ma do zaoferowania ta beta systemu, a mianowicie Windows MediaPad, czyli przodek Movie Makera. Ten programik już Wam pokażę tutaj w panelu sterowania coś. Wejdźmy sobie do dodaj lub usuń programy, Windows Setup. Tego programu no nie ma nigdzie w systemie, co nie? Niby go nie ma tutaj nigdzie. Tak samo w rozrywce. Tutaj nic nie ma. Mamy sam CD player, mamy Sound Recorder, mamy Windows Media Playera w dwóch wersjach, ale w plikach systemowych jest właśnie zaklęta ta aplikacja. Wystarczy po prostu znaleźć jeden pliczek w kabinetce. Tak więc przejdźmy sobie do naszego dysku D dwukropek, wchodzimy sobie do Win9X, no i szukamy sobie kabinetki Win podłoga 57.cab. Wchodzimy sobie do niego, no i szukamy pliku mediapad.inf. Kopiujemy sobie ten plik na przykład na pulpit. To już możemy sobie okienko wyłączyć. Mamy tutaj już ten pliczek na pulpicie. No i teraz wchodzimy sobie do panelu sterowania, do apletu dodaj lub usuń programy, instalator systemu Windows. Klikamy sobie opcję Have Disk, no i wpisujemy sobie lokalizację pulpitu c dwukropek windows slash desktop slash mediapad.inf. No ale jeżeli nie pomoże wpisanie samej ścieżki, no to możemy sobie zawsze wybrać z eksploratora tutaj lokalizację tego pliku, gdyż no jeżeli wpisałem dokładną lokalizację pliku, czyli mediapad.inf, no to nic się nie pokazywało. Trzeba wybrać folder, w którym to się znajduje i wtedy powinno nam się wszystko pokazać, jak widzicie. Wybieramy sobie mediapada, zajmuje on ile tam, no 2,5 megabajta, no i klikamy zainstaluj. No i teraz wszystkie pliki sobie pociągnie tutaj z dysku, no i przy okazji doda nam cały program tutaj do kompa. Klikamy OK, wyłączamy wszystko i restartujemy w razie W, bo tam gdzieś pisało, że chyba coś się tam będzie bugować, jak nie zrestartujemy. Dobra, tak więc po restarcie, kiedy wejdziemy sobie do programów, do akcesoriów i zakładki rozrywka, zobaczymy sobie Windows MediaPad. Weźmy sobie to, może przenieśmy jeszcze na pasek szybkiego uruchamiania, bo nie chce mi się tam z tego poziomu odpalać. Tylko żebym jeszcze dobrze to przeciągnął. O, bardzo dobrze. Tak więc dobra, uruchamiamy sobie ten programik.
No i zobaczycie sobie, jak on wygląda. A wygląda on następująco. Programik ten jest podzielony na cztery tutaj zakładki. Mamy zakładkę z organizacją, czyli możemy sobie tutaj podglądać informacje o danych użytych surowcach. Boże, surowcach, kurde, plikach do projektu. <laughs> To nie jest Minecraft. Mam jeszcze zakładkę z nagrywaniem. Tutaj, o ile się nie mylę, to była zakładka do nagrywania pulpitu. Co jest akurat ciekawe, gdyż później Movie Maker nie miał takiej funkcjonalności. Możemy sobie niby kliknąć rekord, co nie? Ale nie nagra nam się nic, nagra nam się pustka, która zajmie nam miejsce na dysku, nawet nie wiem, gdzie to się zapisuje. Klikamy sobie stop, no ale myśląc tak logicznie, no to jeżeli byśmy mieli urządzenie jakieś kompatybilne wpięte do kompa czy coś w tym stylu, moglibyśmy sobie z niego po prostu zszotować jakiś fragment, nagrywając sobie footage, stopując, zapisując pliki, on by się automatycznie importował do programu. W zakładce edytowanie, no to mamy już tutaj znany timeline z Movie Makera, timeline w postaci takiej oto kliszy filmowej. Tego nie da się zmienić niestety, tak więc no będziemy mieć tylko to widoczne. Mamy tutaj obszar roboczy znany właśnie z Movie Makera, mamy właśnie folder Moja kolekcja, w którym możemy sobie wciepać nasze pliki projektowe. No i tutaj mamy pole, które przedstawia tam fragmenty filmów, o czym powiem za chwilę. No i na końcu mamy zakładkę publikacji. W tej zakładce możemy sobie zapisać film. W ogóle warto zaznaczyć, że to było pierwotnie nazywane storyboardem. Można było sobie to zapisać w formie pliku, albo wysłać na maila, albo od razu wrzucić to do sieci. Ciekaw jestem, jak to wrzucanie do sieci miało działać, ale nie da się tego kliknąć. Możemy sobie tylko wybrać właśnie publikację do pliku albo na maila od razu, ale o tym za chwilę. Tak więc no, potrzebne nam są w sumie jakieś rzeczy, co nie? Ten programik w teorii wspiera pliki AVI, pliki MPEG-1, pliki WMV, które mają dobry kodek, to warto zaznaczyć. Na ekranie pokażę Wam najbardziej chyba kompatybilny kodek WMV, jaki udało mi się tam ogarnąć gdzieś z internetu. To jest WMV 7 oraz kodek audio WMA2. Najlepiej, żeby takie mniej więcej były, bo one są najbardziej kompatybilne i z tych czasów. W sumie czekajcie, pokażę Wam helpa tutaj. Jak widzicie, splash z Windows Millennium jest ten sam, co był chyba też w Developer Release, czy gdzieś też indziej. W ogóle w tym systemie mamy jakieś samplowe rzeczy? A no mamy. Mamy sample z Windowsa 2000 <laughs> z tym biegaczem, którego możemy sobie użyć. Ale wejdźmy sobie do organizacji, gdyż wrzucając pliki bezpośrednio z pola edit, aplikacja się skraszuje, co jest naprawdę bez sensu, ale no cóż, niestety trzeba to tak obchodzić. Tak więc wchodzimy sobie do organizacji, wybieramy Import Media z File, wchodzimy sobie do lokalizacji, gdzie mamy rzeczy, no i wybieramy sobie na przykład takiego biegacza. Biegacz powinien nam się już tutaj zaimportować za chwilę. Bądź też nie, albo tak, czekajcie. Albo nie, no kurde. Zwiechy programu zobaczycie chyba częściej niż działający program. Najlepsze jest to, że jak importujemy plik, który nam zawiesi cały program, on nam go przerobi w folder.
Dobra, jako że zrestartowałem system, to może wezmę, wgram tu jakieś sample. W ogóle etykieta płyty się nie zmieniła, bruch. Jak widzicie, przygotowałem sobie kilka plików. Niektóre z nich się wczytują, niektóre nie i to właśnie jest akurat zależne od tego, w jakim kodeku albo w jakim formacie to wszystko jest. Tak więc ja tylko chciałem przekopiować pliki, literalnie, już kliknąłem przycisk i mi blue screena wywaliło. <laughs> Cholera jasna. No patrz, no. <laughs> Literalnie już przeciągałem i <laughs> nic nie dawaj te pliki, szybko. Jak żdymole, no widzicie, no Windows serii 9X, no widzicie, no co się dzieje. MS-DOS stabilny kernel, super. No i zaimportujmy sobie niektóre pliki. Na przykład zaimportujmy sobie plik AVI. Podczas importowania jeszcze program będzie to sobie dzielił na szoty, gdyż program dzieli filmy na przykład na kilka fragmentów, albo na podstawie klatek na sekundę, albo na podstawie, nie wiem, zmieniającego się obrazu, nie wiem. Niestety nie da się zaznaczyć wszystkiego shiftem, tak więc musimy przyciągać to wszystko pojedynczo, co jest naprawdę żmudnym procesem. Weźmy sobie jeszcze, zaimportujmy coś, nie wiem, zaimportujmy jeden plik. Jak widzicie, mamy takiego ptoka. Zobaczmy w edicie, o, załaduję. Patrzcie, jaki ptok. Super, nie? No i już się zaczyna, znowu się mediapad wysrał. <laughs> Wiecie co? Walić to. Przejdę sobie na moją maszynkę, gdzie faktycznie ten mediapad coś zapisał i działa to wszystko. Jeszcze scan diskiem mnie straszy, no spadaj. Jak widzicie, program też potrafi zapisywać projekty. Projekty akurat są w postaci plików XTL. No i one zajmują strasznie mało miejsca, no bajty dosłownie przestrzeni. No i teraz przenieśmy sobie niektóre właśnie te bitmapy na naszą oś czasu. No i przenieśmy sobie na przykład Scorpionsy, które nie wiem, czy się załadują. O, załadowały się. Jak widzicie, zostały one podzielone na kilka fragmentów. No i możemy sobie nimi dowolnie manipulować na osi czasu na przykład, nie? Możemy sobie wstawić na przykład ten fragment tutaj, ten fragment tutaj i ten fragment tutaj. To samo z clock AVI. Możemy sobie wsadzić tutaj, możemy sobie wsadzić tutaj ten fragment, no i później ten. No i na końcu, nie wiem, może tyle, już sobie zostawimy, nie? Im dalej montujemy w tym programie, tym bardziej jest niestabilny, kurde, przynajmniej ja wychodzę z tego założenia. Tak więc wchodzimy sobie do zakładki z publikacją, no i wybieramy sobie pierwszą opcję, czyli publikuj storyboard. No i tutaj możemy wybrać sobie jakość. Możemy sobie wybrać jakość niską, średnią, wysoką i customową. W tej becie mieliśmy jedynie tylko do wyboru opcję jakości średniej. Tak więc no niestety taką będziemy musieli się obsłużyć. No i renderowane pliki, jak widzicie, one są zapisywane w formacie Active Movie, czyli ASF. Zapiszmy sobie ten plik, na przykład, nie wiem, sample.asf, zapiszemy sobie to na pulpicie. Sample.asf, bo tam by mi nie przyjęło tego. No i klikamy Next, no i klikamy Finish.
No i w teorii teraz ten film powinien nam się wyrenderować, a jeżeli nie, no to pokażę wam to, co zmontowałem wcześniej podczas testowania. O, widzę, że coś idzie, tak więc dobra, nie będę musiał chyba, ale w sumie też pokażę później. No i w zależności od naszego procesora, no to wiadomo, będzie to iść szybciej, będzie to iść gorzej. No i dobra, publishing się skończyło tutaj w pasku, zaraz skończy się seryjnie, skończyło się renderować. Tylko no teraz program na tym ucierpiał, ale dobra, WinD, o ile pozwoli mi wrócić do pulpitu, o, pozwoli. No i mamy swój pliczek ASF. Zobaczmy, ile on sobie zajmuje. Zajmuje on <laughs> bardzo mało miejsca. No, film wygląda jak wygląda. <laughs> Jest bardzo skompresowany, przez co właśnie no widać tą niską jakość. Dźwięk, jak słychać, jest tak samo skompresowany jak wideo. Dobra, tak więc może teraz przejdźmy się na mojego maina. No, to już dobra, jesteśmy na pulpicie. No i zerknijmy sobie, jaki tam jest kodek. To jest akurat montaż, który zmontowałem poprzednio podczas testów. Wyłączmy sobie tylko przeplot w VLC, bo bez sensu. <laughs> Już widzicie nawet z bliska, jak ten ptak jest skompresowany totalnie. Jak widzicie, to jest kodek MSMPEG 4 Video V3. Naprawdę skompresowany w 240p z audio WMA2, Windows Media Audio 2, z kanałem, jednym kanałem mono 16 000 Hz i z próbkowaniem 32 bitów. Gdybyśmy mieli jeszcze może wybór wysokiego presetu, no to może te parametry byłyby o wiele lepsze. No niestety, no posiłkujemy się tym, co mamy, no i no nie możemy niestety polepszyć tego obrazu. No ale jak widzicie, no <laughs> tutaj mamy krzewy dosłownie, patrzcie, to jest jakbyście szum pikseli z danych kolorów wrzucili do tych kwadratów, nie? Masakra. Tak pokazuję wam, pokazuję to montowanie, a pewnie myślicie sobie, gdzie tu się dodaje napisy, gdzie jest tytularka jakaś, no ale no tutaj nie było tytularki. Tak więc no obejściem tytularki niestety by było odpalenie Painta i zrobienie obrazka w Paincie po prostu z tekstem. No nie zrobię tego, bo jak wrzucam to do projektu, to mi się później cały program crashuje. No i to w zasadzie tyle chyba, jeżeli chodzi o Windowsa Millennium. Tak więc to by było na tyle z tego materiału. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeżeli macie jakiekolwiek propozycje co do pokazania w następnych filmach i nie tylko, no to śmiało możecie zostawić komentarz pod tym filmem, ja sobie ogarnę te propozycje, zobaczę i przypnę do mojej listy. No i standardowo na koniec, jeżeli podobają wam się takie treści, chcecie ich więcej, no to śmiało możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o następnych filmach. No i co? Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, no i trzymajcie się do następnego materiału. Sie!